Dzisiaj pokażę Ci, jak dodać muzykę w tle do Twojego projektu. Na osi czasu znajdziesz ścieżkę muzyki w tle. Możesz kliknąć podwójnie na ścieżce lub możesz kliknąć na przycisk muzyki w menu nad projektem. Kliknij w symbol plus i wybierz interesujący Cię utwór. Klikając na wybraną muzykę możesz edytować głośność, czas rozpoczęcia i tym podobne. Teraz możesz zobaczyć muzykę dodaną do Twojego projektu na osi czasu. Przesuwając markerami możesz edytować głośność w dowolnym momencie. Aby dodać marker, wystarczy, że klikniesz prawy przycisk myszy na ścieżce dźwięku. Możesz także dodać więcej niż jeden utwór oraz ponownie edytować jego podstawowe ustawienia. W ten sposób dodasz muzykę w tle dla Twojego projektu.